Hej, jestem Maciejem z firmy Eonea. Dzisiaj o poufności i bezpieczeństwie w komunikatorach. Dlaczego warto szyfrować swoją komunikację i dlaczego warto szanować swoją prywatność i dlaczego moim zdaniem warto używać Signala? Signal jako bezpieczny komunikator. Zapraszam. Mówimy o potrzebie bezpiecznej i poufnej komunikacji. Dlaczego potrzebujemy tak zwanego end-to-end encryption? Zwróćcie proszę uwagę, że u góry mamy przykład szyfrowania komunikacji, jak w zasadzie praktycznie wszystkie komunikatory. Ale od użytkownika do serwera jest szyfrowane i również w drugą stronę, od serwera do drugiego użytkownika. Natomiast wszystkie informacje, cała informacja, cała treść komunikacji jest przechowywana, a przynajmniej przechodzi przez serwery dostawcy usługi. Jeżeli mówimy o szyfrowaniu tak zwanym end-to-end, wówczas cała informacja, cała treść informacji może być widoczna i jest odczytywalna wyłącznie przez nadawcę i odbiorcę. Dlaczego to jest ważne? Ma to swoje wady i zalety, ale dlaczego to jest naprawdę ważne? Zwróćcie proszę uwagę, że w momencie, kiedy aplikacja nie jest szyfrowana end-to-end, to cała treść komunikacji jest gdzieś odkładana na serwerach. Co to sprawia? Sprawia to ni więcej, ni mniej niż do treści naszych komunikacji, naszych prywatnych, służbowych, może czasem intymnych treści, mają dostęp przynajmniej na pewno dostawcy aplikacji. Dosyć często mają do tego dostęp reklamodawcy, nie bezpośrednio, chodzi o wykorzystanie tych informacji do dostosowania reklam. Dodatkowo z dużym prawdopodobieństwem do tych treści mają dostęp wszelkie trzyliterowe organizacje z kraju, z którego dany dostawca pochodzi, a kto więcej, przez wycieki, przez nieupoważnione dostępy i przez tego typu naruszenia, to już naprawdę, naprawdę ciężko powiedzieć. I jeżeli możemy sobie powiedzieć, że to, że reklamodawcy coś o nas wiedzą, nie ma znaczenia, może i tak. Chciałem Wam tylko pokazać przykład na bazie Messengera. Jest to App Store Google'a, w którym dosyć fajnie i dosyć zgrabnie przedstawione są informacje, z jakich korzystają dani dostawcy. Na przykładzie Messengera. Poniższe informacje mogą być gromadzone i zostać powiązane z Twoimi kontami, urządzeniami i tożsamością. Na rzecz reklam i innych firm. Informacje o, zwróćcie uwagę, zakupach, co, gdzie, kiedy, za ile kupujecie. Informacjach finansowych innych, cokolwiek to nie znaczy. O położeniu, gdzie jesteście, kiedy jesteście. O dodatkowe informacje, adresy, e-mail, numery telefonów, dane konta, tego typu rzeczy. Wasze kontakty również są analizowane pod kątem reklamodawców. Dane użytkownika, uwaga, uwaga, zdjęcia, wideo, informacje o grach i inne dane użytkownika. Tego typu aplikacje analizują wszystkie te dane na rzecz dostosowania reklam. Zastanówcie się, czy chcecie udostępniać wszystkie te dane. Czy jest to tego warte? Taka uwaga. Jeżeli chodzi o WhatsAppa, jest dużo lepiej, ponieważ zwracam uwagę, że on jest end-to-end encryption, czyli do treści informacji dostawca nie ma dostępu. Wówczas on tylko ma dostęp do informacji, kto z kim i jak często dyskutuje. Nie ma dostępu do treści, więc tych informacji jest mniej. Jeżeli chodzi o Signala, o którym będziemy mówić, tych informacji po prostu nie ma. Dostawca nie wykorzystuje żadnych informacji, ściąganych od nas z telefonu. W związku z czym strona Signala, dlaczego warto? Jak wspomniałem, end-to-end encryption. Nikt nie jest w stanie nam nadstawić ucha gdzieś w środku i podsłuchać, o czym i dlaczego, po co rozmawiamy. Jest to oprogramowanie open source. Sprawia to, że otwartoźródłowe sprawia to, że eksperci od kryptografii są w stanie i audytują to oprogramowanie regularnie. I jeżeli znajdzie się tam jakiś błąd, jest spore prawdopodobieństwo, że zostanie on wykryty i dosyć szybko poprawiony, w odróżnieniu do aplikacji zamkniętoźródłowych, gdzie tak naprawdę nikt nie wie, co się tam dzieje, jakie tam są standardy stosowane.
Zabezpieczanie przez zakrywanie moim zdaniem w tym wypadku nie jest dobrym rozwiązaniem. Dodatkowo, jak już wspomniałem, zbiera najmniej możliwych informacji jak się da. Żeby było śmieszniej, dobrym argumentem za stosowanie Signala jest fakt, że poleca go WhatsApp. Znaczy nie bezpośrednio, to troszeczkę przesadziłem, ale spójrzcie proszę na jedną rzecz. Każda strona WhatsAppa, żebym nie był gołosłowny. Każda wiadomość WhatsApp jest chroniona protokołem szyfrowania Signal. Cóż może być lepszą <laughs> rekomendacją dla Signala niż fakt, że używa go WhatsApp. <laughs> Dalej, jeżeli chodzi o jakby polecenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo Signala, o tym, jak bardzo aplikacja dba o bezpieczeństwo szyfrowanych danych, o bezpieczeństwo po prostu transmitowanych danych, jest fakt, że używa go chociażby Edward Snowden. Jakby pewną reklamą dla Signala może być, znaczy reklamą. No tak, w pewnym sensie reklamą dla Signala niech będzie to, że używają go również politycy. Jak to działa? Jest on aplikacją na telefon, jest on związany z numerem telefonu. Ma to swoje wady i zalety, nie da się, potrzebujemy aktywnego numeru, żeby używać WhatsAppa. Nie można sobie założyć konta na e-mail bądź bez aktywnego numeru telefonu. Można oczywiście zainstalować sobie aplikację desktopową, nawet kilka, ale wówczas one nie będą niezależnymi bytami, będą złączone z naszym telefonem, ale jak najbardziej synchronizują się wiadomości między tymi, są równoległymi połączeniami, można pisać na komputerze, widać to na telefonie i odwrotnie. Działa to zgrabnie, bardzo mi się to również podoba. Teraz w związku z tym, że tak naprawdę serwery Signala nie przechowują żadnych informacji, żadnych treści informacji, jakby pewną wadą tego rozwiązania jest to, że restart telefonu sprawia, że nie jesteśmy w stanie odzyskać historii z przeszłości, co jest w zasadzie w pewnym sensie zaletą, bo tak naprawdę tylko jakby potwierdza to, że nie ma dostępu do historii. To może być wada. Jeżeli używamy równolegle dwóch urządzeń, na obydwu jest zapisywana historia, ale jeżeli dodamy drugi desktop, to nie ma dostępu do historii. To się nie synchronizuje.
Jeszcze z feature'ów można by powiedzieć wideorozmowy do 8 osób. To do 8 osób to jest informacja z 11 stycznia 2021, także to jest jakby nowa informacja. Żeby to działało bezpiecznie, żeby szyfrowanie działało dobrze, obie strony muszą mieć Signala. Z ciekawostek, jeżeli druga strona, my korzystamy z Signala, druga strona nie ma Signala, a będziemy chcieli wysłać jakąś wiadomość na konkretny numer telefonu, wówczas aplikacja po prostu użyje zwykłego SMS-a, co jest plusem, ponieważ nadal wykorzystujemy naszą aplikację Signala, ale no niestety, jeżeli druga strona nie ma, wykorzystany zostanie najzwyklejszy, starodawny, rzekłbym już klasyczny SMS. Również znikające wiadomości jak najbardziej polecałbym w wypadku przesyłania haseł czy też ważnych informacji po kilku sekundach, 5, 15 czy 30 sekundach wiadomość po prostu znika z historii czatu po obu stronach. Jeżeli komuś zależy, również emotki, nie emotki, takie rzeczy jak najbardziej w aplikacji występują, można z tego korzystać. Kto potrzebuje moim zdaniem Signala? Jeżeli naprawdę nie zwraca się uwagi na to, kto czyta moje informacje, dlaczego, po co i na kogo rzecz je analizuje, wówczas naprawdę nie ma sensu stosować takiej aplikacji. Natomiast jeżeli jakkolwiek zwracamy na to uwagę, zdecydowanie, zdecydowanie polecałbym minimum aplikacji end-to-end encryption, a jeżeli chodzi o mnie prywatnie, polecałbym właśnie Signala. Teraz dlaczego Signal? Dlaczego nie na przykład Telegram, który również ma szyfrowanie end-to-end encryption? Ja już wspomniałem, że on nie jest otwarty, on nie ma otwartego oprogramowania i to moim zdaniem z mojej perspektywy dyskredytuje Telegrama. Dlaczego nie WhatsApp? Również technicznie jest on poprawny. Natomiast jest tutaj taka uwaga. Co prawda jest tu szyfrowanie i nie ma dostępu do treści wiadomości, ale i analiza metadanych, czyli z kim, kiedy, jak często, skąd rozmawiamy. I wszystkie te dane na chwilę obecną lądują prosto w Facebooku. Jeżeli jakkolwiek nam na tym nie zależy, to należałoby unikać aplikacji WhatsApp. Tak, Signal szyfruje nam komunikację wychodzącą z naszego telefonu. Natomiast pamiętajmy, że nie zabezpieczy nas przed na przykład przyjaznym okiem patrzącym nam na telefon zza ramienia. Nie zabezpieczy nas również przed tym, jeżeli ktoś odblokuje sobie nasz telefon, ponieważ zapomnimy bądź z pełną świadomością nie zabezpieczymy do niego dostępu w postaci jakiegokolwiek pinu, hasła czy czegoś podobnego.
Pamiętajcie to zabezpieczyć. Dla bardziej paranoicznych polecam zaszyfrowanie całego telefonu. To nie jest trudne na wypadek, kiedy ktoś chciałby wyciągnąć jakieś nie tylko dane o komunikacji, ale wszelkie dane z naszego telefonu. Warto również go zaszyfrować. To jest kwestia wyklikania w menu. Nie jest to nic skomplikowanego. Polecam. Signal to jest fundacja robiąca dobrą robotę. Jeżeli macie ochotę, możecie ją w każdej chwili wesprzeć. Jeżeli się Wam podobało, łapka w górę. Dzięki, że zostaliście do końca. Hej!